Z radością zapraszam Was na nasze webinarium, które poświęcone będzie tematowi istoty miłości partnerskiej, będąc rodzicami gromadki dzieci. Psycholog Małgorzata Stelmasiak przyjrzy się tej wyjątkowej relacji. Webinarium to kontynuacja naszego filmu, gdzie poznaliśmy historię i życie inspirującej rodziny wielodzietnej. Teraz chcemy sięgnąć jeszcze głębiej i zrozumieć, jak dużą rolę pełni miłość partnerska w ich życiu rodzinnym. Niezależnie od tego, czy jesteście w trwałym związku, macie gromadkę dzieci, wieloletni staż małżeński, czy poszukujecie partnera, nasze webinarium pomoże Wam w zrozumieniu i radzeniu sobie z trudnościami, które mogą pojawić się w relacjach międzyludzkich. Całość filmu, jak i pozostałe odcinki dostępne są na naszych social mediach. Projekt Po pierwsze Rodzina jest realizowany ze środków Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Jego celem jest usytuowanie dobra rodzin w centrum działań wspólnoty na wszystkich jej poziomach funkcjonowania. Fundacja Dies Mei w swoich działaniach statutowych stawia w centrum misji dobro i zdrowie psychiczne każdego człowieka, w tym wszystkich rodzin niezależnie od ich statusu społecznego i materialnego. Fundacja pomaga kształtować zdrowe relacje partnerskie, rodzinne, macierzyńskie i rodzicielskie. Po pierwsze Rodzina to kompleksowa kampania edukacyjna skierowana do młodych ludzi w wieku 18-30 lat z różnych środowisk społecznych. Naszym celem jest propagowanie pozytywnego wizerunku rodziny oraz dostarczanie praktycznej wiedzy na temat macierzyństwa, rodzicielstwa i relacji rodzinnych. Poprzez materiały audiowizualne, webinaria, podcasty oraz artykuły stawiamy sobie za zadanie zniwelować obawy i dostarczyć konkretne wsparcie w kluczowych kwestiach związanych z życiem rodzinnym. Ostatecznym celem Fundacji Dies Mei w tym projekcie jest zwiększenie świadomości społeczeństwa na temat rodziny, jej znaczenia i wyzwań, z jakimi się spotyka. Projekt ma także na celu wspieranie młodych ludzi w podejmowaniu świadomych decyzji dotyczących rodziny oraz promowanie pozytywnego wizerunku macierzyństwa i rodzicielstwa. Wraz z Fundacją Dies Mei zapraszam do śledzenia rezultatów naszego projektu.
Od zawsze chciałam mieć dużo dzieci. I rzeczywiście, jak spotkałam Grzegorza, to było jedno z ważniejszych <laughs> kryteriów. Grzegorz też mówi, że chce mieć dużo dzieci. Wtedy takim naszym maksem to była piątka. Nam się wydawało, że to już jest taki wow.
Chyba siódemka.
Nie, była piątka na początku. Potem siódemka, ale rozkręciliśmy się.
Jesteśmy rodzicami 11 dzieci. Trójka naszych dzieci jest w niebie, ósme ma się narodzić już niebawem. Pracujemy, prowadząc fundację, która założyła szkołę dla rodzin w edukacji domowej w Łodzi. Oprócz tego prowadzimy konferencje, warsztaty, spotkania dla narzeczonych, różne rozwojowe tematy.
Uciekliśmy na wieś, przez długi czas szukaliśmy swojego miejsca na ziemi. Nie jest łatwo takiej rodzinie jak nasza mieć własny dom, jak się go nie odziedziczyło albo no, nie ma się zamożnych rodziców. Ale udało nam się, mamy dom, mieszkamy daleko od miasta, od wszystkich miast, w okolicy lasy, rzeki, jeziora, zbiorniki wodne, więc fajne warunki na wypoczynek i na życie tutaj. Ponieważ dzieci są w edukacji domowej, więc te odległości do miasta nie są dla nas takim trudnym wyzwaniem.
W momencie, kiedy widzieliśmy, jak rodzą się nasze dzieci i też jak miłość w naszej rodzinie wzrasta, to nagle wydało nam się takim czymś naturalnym, że dzieci się po prostu przyjmuje. Że każde było zachwycające i nie umieliśmy powiedzieć, następnego nie przyjmiemy. Poczekaliśmy trochę na taką niespodziankę, jakie będzie kolejne. To jest takie coś po prostu zwykłego. Poza tym nasza własna miłość motywuje nas do tego, żeby te dzieci po prostu mieć.
Bohaterowie tego filmiku bardzo przyjemnie i bardzo w ciepły sposób opowiadają o swojej miłości, jaką mają do siebie, co jest bardzo ważne, i do swoich dzieci, i do otwartości na tego, żeby być rodzicami. Jest to bardzo ważne w tworzeniu bardzo takiej ciepłej i wartościowej rodziny. Tutaj też bohaterowie mówią o tym, że oboje byli otwarci na stworzenie rodziny wielodzietnej. Jest to ważne, żeby partnerzy odpowiadali na swoje własne potrzeby i reagowali na te potrzeby i żeby tak naprawdę te decyzje były wspólne, szczególnie jeżeli chodzi o stworzenie rodziny wielodzietnej. Tutaj też bohaterowie bardzo w sposób przyjemny mówią o tym, że z ciekawością przyjmowali kolejne dziecko, które stanowiło jakąś niespodziankę, więc mieli też w sobie tą otwartość na to, że te ich dzieci będą miały różną osobowość, będą mogły się w różny sposób zachowywać i mieli tego świadomość, co jest bardzo ważne w momencie, kiedy tworzymy rodzinę wielodzietną.
Żeby utrzymać naszą relację, no to mamy kilka sposobów. Nasze randki są jednym z nich. Istotnym, co prawda istotnym, bo to jest taka możliwość odejścia na chwilkę od tego domowego, tych domowych zgiełku, tak?
Zgiełku.
I chociaż tą godzinę, dwie, czasem może trzy się udaje, po prostu spędzić czas samodzielnie, tak? Samemu. Czy rozmawiając, czy nawet niewiele mówiąc, po prostu odpocząć, pobyć razem. Ale drugą taką metodą na budowanie relacji to jest częsta rozmowa. Mamy taki <clears throat> nasz taki prywatny patent, który staje się mniej prywatny, bo go co chwilę komuś sprzedajemy, na taki nasz sposób na to, żeby sobie dziękować i się doceniać, dostrzegać dobro, które drugie robi. Nazywamy to herbatką małżeńską, ale chodzi o to, żeby po prostu każdego dnia starać się docenić trud współmałżonka w tym, co robi. Nawet jak się go nie widzi pozornie, to trzeba się wysilić i zobaczyć ten trud i podziękować za to, docenić. No bo to po prostu podtrzymuje tę relację i uświadamia mi wysiłek żony, a żonie wysiłek, który ja podejmuję. To takie nasze dwie główne chyba, dwa główne. No, pomijam, jest modlitwa i sakramenty, no ale to tak, to jest taki fundament wszystkiego w sumie, więc.
Tak, oprócz tego
Tutaj bohaterowie mówią o swoich metodach na utrzymanie ich własnej relacji partnerskiej. Mówią o tym, że na przykład chodzą na randki. Bardzo mi się podoba ten pomysł, ponieważ bardzo ważne jest, jeżeli tworzymy rodzinę wielodzietną, żeby pamiętać o tym, że relacje oczywiście na linii rodzic-dzieci, rodzice-dzieci są bardzo ważne, jednocześnie relacje na linii partner, partnerka są równie ważne i warto o nie dbać każdego dnia. Tutaj oczywiście randki mogą być czymś wyjątkowym, raz na jakiś czas, kiedy rodzice ten czas spędzają tylko i wyłącznie ze sobą. Jest to bardzo wartościowa metoda, którą polecam i do której stosowania zachęcam. Jednocześnie też to, co tutaj mówi bohater, że rozmowa. Rozmowa jest jedną z najlepszych metod budowania relacji międzyludzkich, nie tylko i wyłącznie relacji w związku czy w rodzinie, ale w ogóle jakichkolwiek relacji. I ta rozmowa, jeżeli jest dobrze prowadzona, jeżeli nauczymy się słuchać siebie wzajemnie, a nie tylko i wyłącznie mówić do drugiej osoby, to jest jedną z cudowniejszych metod budowania długotrwałej relacji. Także bardzo też zachęcam do tego, żebyśmy rozmawiali ze sobą, żebyśmy uczyli się tej rozmowy, wiedząc, że ta rozmowa nie zawsze jest czymś prostym i może się wydawać, że no jak to przecież rozmawiamy ze sobą codziennie, No to warto zwrócić uwagę na kilka aspektów rozmowy, o których czasami zapominamy. Mianowicie to, że my mamy swoją własną perspektywę danej sytuacji i warto pamiętać o tym, że kiedy rozmawiamy, tej drugiej osobie warto tą naszą perspektywę przedstawić, tak żeby mogła lepiej zrozumieć, co tak naprawdę my chcemy powiedzieć. Także zachęcam do komunikowania się, zachęcam do uczenia się tej rozmowy. W razie co zawsze można skorzystać z pomocy specjalistów w tym względzie, tak żeby ta rozmowa była jak najbardziej korzystna dla rozwoju naszej relacji.
Oprócz tego też naszą relację wzmacnia to, że my naprawdę lubimy spędzać ze sobą czas. Lubimy ze sobą rozmawiać, szukamy, jak nie wiem, mąż robi coś na dole domu, to ja szukam sposobów, żeby znaleźć sobie pracę na dole domu, <laughs> żeby po prostu być cały czas razem, czyli jakoś tak nasze małżeństwo wzięło się z głębokiej przyjaźni i ta przyjaźń pozostała. Pomimo różnych burz i trudów i cierpień często, to jednak przyjaźń jest fundamentem naszego małżeństwa i to gdzieś chyba procentuje.
Przyjaźń jak najbardziej może być świetnym fundamentem do stworzenia długotrwałego związku. Warto po prostu ze swoim partnerem czy partnerką przyjaźnić się. Tutaj też pani powiedziała bardzo ważną rzecz i bardzo taką fajną bym powiedziała, że lubi spędzać czas ze swoim mężem. Generalnie, jeżeli lubimy się, to po prostu dążymy do tego, żeby tego czasu jak najwięcej ze sobą spędzać. Jeżeli lubimy się, to ta miłość rzeczywiście może się mnożyć, może się utrzymywać i to lubienie się, ta rozmowa, spędzanie ze sobą czasu, to są rzeczy, które mogą ułatwiać w utrzymaniu długotrwałej i udanej relacji. Pomimo tego, jak tutaj bohaterka zaznaczyła, że mogą nawet w tej udanej relacji pojawiać się burze, konflikty, niesnaski czy jakieś drobne problemy, które dzięki właśnie lubieniu siebie nawzajem, dzięki wzajemnej rozmowie można pokonać.
Plusem dużej rodziny jest to, że są ludzie. To, że każdy człowiek jest darem. To, że my jesteśmy ubogaceni każdym dzieckiem i to też kształtuje nas jako ludzi. Pomaga też w kształtowaniu pokory. Każde dziecko jest niezłą szkołą pokory.
I daje takie poczucie, że jesteśmy bogaci.
Tutaj bohaterka tego filmu mówi o tym, że wartością rodziny wielodzietnej to są właśnie ludzie. I nic w tym dziwnego, my lubimy otaczać się ludźmi i jeżeli stykamy się z dużą grupą, to daje nam to poczucie bezpieczeństwa. Także jeżeli w rodzinie jest sporo osób i tak naprawdę te relacje w tej rodzinie są przyjemne, pozytywne, nastawione na otwartość na drugiego człowieka, to to może być świetna oaza, taka przystań, gdzie będziemy się czuć bezpiecznie, gdzie będziemy się czuć dobrze, gdzie będziemy się czuć potrzebni, gdzie będziemy się czuć wartościowi. I to może być też świetnym fundamentem do startu w dorosłe życie, jeżeli na przykład mówimy o dzieciach z takich rodzin.
Projekt Po pierwsze Rodzina to inicjatywa, której celem było dotarcie do szerokiej grupy społeczeństwa, zwłaszcza do ludzi młodych, którzy stoją przed wyzwaniem zakładania własnej rodziny. Jako prezes Fundacji Dies Mei i poradni psychologicznej Dies Mei Psychoclinic wiem, jak ogromnym problemem jest zbudowanie silnych fundamentów najważniejszej jednostki społeczeństwa, jaką jest rodzina. W dzisiejszych czasach młodzi ludzie borykają się z lękiem, obawami, stojąc przed wyzwaniem budowania stałych i trwałych relacji. Tym wszystkim, którzy czują, że nie są gotowi, boją się lub po prostu myślą, że budowanie rodziny nie jest dla nich, wychodzimy naprzeciw i podajemy pomocną dłoń. W ramach naszego projektu zrealizowaliśmy szereg działań edukacyjno-informacyjnych obejmujących webinary, podcasty, materiały audiowizualne i artykuły. Chcielibyśmy podkreślić, że naszym głównym celem jest wsparcie i promowanie rodziny jako fundamentu społeczeństwa. Mam świadomość, jak istotną rolę pełni zrozumienie, samoobserwacja, empatia i otwartość na partnera w budowaniu rodziny. Dlatego zachęcam wszystkich, którzy odczuwają jakiekolwiek trudności w tym obszarze, do skorzystania z pomocy specjalistów i z usług naszej poradni Dies Mei Psychoclinic w Pabianicach. Jesteśmy zorientowani na potrzeby naszych przyszłych pacjentów, dlatego skrupulatnie dobieramy profesjonalną kadrę. Mamy ogromne doświadczenie w ramach pomocy osobom pokrzywdzonym, borykającym się z niską samooceną własnej wartości, zalęknionymi czy chcącymi podjąć trudne decyzje skutkującymi dużymi zmianami w ich życiu.
W ramach Psychoklinik Dies Mei oraz Fundacji Dies Mei gromadzimy osoby z doświadczeniem na wielu płaszczyznach życia społecznego, zdrowotnego i biznesowego. Dlatego też posiadamy wiele kompetencji, które są niezbędne do udzielania pomocy, ale również dające możliwość wskazania kierunku rozwoju osobistego. Cieszę się, że tak wiele osób zaangażowało się w ten projekt. Dzięki wspólnej pracy udało nam się osiągnąć wspaniałe rezultaty. Zachęcamy również do zapoznania się ze wszystkimi materiałami, które przygotowaliśmy w ramach kampanii. Bądźcie z nami na bieżąco, śledząc nasze profile w mediach społecznościowych. Dziękujemy za Wasze wsparcie i zaangażowanie.